Dobry wieczór Państwu. Serdecznie witam wszystkich na koncercie Elbląskiej Orkiestry Kameralnej. Dzisiejszy koncert jest częścią festiwalu Elbląg Music Festival, który rozpoczął się 1 lipca w Elblągu. Dotychczas początek wakacji zwiastował nam festiwal Muzyka Polska na Żuławach. Jednak od tego roku pani dyrektor Elbląskiej Orkiestry, pani Karolina Nowotczyńska, postanowiła niejako przeobrazić ten festiwal w coś nowego i coś znacznie większego. Elbląska Orkiestra za żadne skarby nie chciała zostawić wspaniałej publiczności z Pasłęka. Dlatego postanowiła nie odchodzić zupełnie od organizacji festiwalu Muzyka Polska na Żuławach, ale rozszerzyła formułę oraz przeobraziła jego nazwę w Elbląg Music Festival. Przyjechaliśmy jak co roku, żeby móc wystąpić w Pasłęku. W tym miejscu chciałbym serdecznie podziękować gospodarzowi, panu burmistrzowi Wiesławowi Śniecikowskiemu. Dzisiejszy koncert poprowadzi maestro Tadeusz Wicherek, znakomity dyrygent, dyrektor najstarszej orkiestry symfonicznej w Polsce, Orkiestry Symfonicznej imienia Karola Namysłowskiego w Zamościu. Na swoim koncie posiada współpracę z wieloma orkiestrami w kraju i za granicą, a dziś specjalnie dla Państwa poprowadzi Elbląską Orkiestrę Kameralną. Gwiazdą wieczoru będzie wspaniała śpiewaczka, pianistka, dyrygentka Katarzyna Zawada. Jest stypendystką Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Ponadto jest laureatką wielu konkursów nie tylko krajowych, ale i międzynarodowych. Jej największym sukcesem jest zwycięstwo w Międzynarodowym Festiwalu Piosenki Anny German. Na swoim koncie posiada również kilka wydanych płyt, na których prezentuje niezapomniane przeboje Anny German oraz Anny Jantar. A co bardzo ciekawe, wydała również płytę pod tytułem Echa Miłości, na której znajduje się jej autorski program. Dziś usłyszymy repertuar ze wszystkich jej wydanych krążków, po kilka piosenek z każdego. Cały koncert będzie podzielony na 4 bloki tematyczne, o których opowie już sam maestro Tadeusz Wicherek. Tymczasem przed Państwem Elbląska Orkiestra Kameralna, Katarzyna Zawada, dyryguje maestro Tadeusz Wicherek.
Kto ma takie dziwne oczy? Eurydyka, Eurydyka. Kto ma takie dziwne usta? Eurydyka, Eurydyka.
Niedługo nawet na krok. Świt różowy tęskni mgły rozwieją się jak pszenice. Z bledym światła błyśnie czar. Uśmiechaj się do każdej chwili, uśmiechaj, na dzień szczęśliwy nie czekaj, bo kresu nadejdzie czas i uśmiechniesz się chociaż raz. Uśmiech odsłoni przed tobą siedem codziennych cudów świata. Tęczowym mostem zapłonie na tak lata, marzeniom skrzydeł doda, wspomnieniom urody, pomoże zbudzonemu pokonać przeszkody. Jeszcze w sercu rytm południa, wino i ty, znikła gdzieś nadzieja złudna, zorła i ty. To już nasze pożegnanie, czas, żegnaj mi. Żegnaj mi. Dziękuję, mamo, za troskę w oczach i uśmiech, co kryje twój ból i rozpacz. Ale najbardziej dziękuję za to, że jesteś mamą, że jesteś Jesteś moją miłością, kiedy marzę, wiatr powtarza słowa te, że jesteś moją miłością niewyznaną, ukrywaną jak najdroższy w życiu skarb. Jesteś moją miłością, dziś już wiesz. Daj, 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 lecz się pasek za błąd, a wtedy daj, daj, słowo się wstrąca, daj, daj, ludzie słychać wiatr i cień, a słychowy daj, daj, nie ma nic prócz ciebie. Daj, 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 daj. Guarda qua che sto giardino, siente se ste sciore che profumo così fino, dentro cuore se ne fa. E tu dici parto Dio, te lontano da sto cuore, da terra l'amore, tiene cuore non tornare. Tutti lì accanto a lei, da quando un grido le avvertì, sta per morire la mamma. Son tutti lì accanto a lei, tutti i suoi figli sono lì, con quello che lei maledì, tornato a braccia aperte a lei. Tutti i bambini sono là intorno a lei che se ne va, vedono ciò che più non c'è, il gioco bello dei perché alla mamma. Nie wolno mi Nie wolno mi kochać ciebie, nie wolno mi być przy tobie, nawet we śnie. Se tu vorrai, se tu vorrai aspettarmi, quel giorno avrai tutto il mio amore per te. Gdy piszę do ciebie me serce, to czuję, że pragnę wciąż więcej czułości, miłości, bez wolności. Cóż mam od życia chcieć jeszcze? Tiram, tiram,
Księżycu wiszący pod dachem, patrz ciągle w tę jedną stronę, gdzie grafika konia uczy przecinasz. Koncert pisze nam życie, ten koncert pisze nam życie. Miłości moja cierpliwa i wieczna, uzdrawiasz mnie, podnosisz mnie, słuchasz bicia serca. Nie pragnę na to nic więcej,
Nic więcej, radości moja, kotwico moja, nadziejo ma, gdzie ty tam ja. Najtrudniejszy pierwszy krok, zanim w nim zrobisz skok. Najtrudniejszy pierwszy gest, przy drugim już łatwiej jest. Dzień, wspomnienie lata, dzień, słoneczny świt, nawet w tłumie w samym środku miasta. Ty, po prostu ty. Tak mało trzeba nam, dużo tak, żeby szczęśliwym być, drugiemu szczęście dać. Wystarczy ciepła dłoń, uśmiechnięcie fal, wystarczy, żeby ktoś pokochał raz. Nic nie może przecież wiecznie trwać, co ze los trzeba będzie stracić. Nic nie może przecież wiecznie trwać, za miłość też przyjdzie kiedyś nam zapłacić.
Pięknie. Ostatni raz wszyscy razem.
Ja nie jestem
Pięknie Państwu dziękujemy. Maestro Tadeusz Wicherek, Orkiestra Elbląska.
Chyba Iza
Bardzo.